Kiedy te rozgrywki się rozpoczynały, wszystko było możliwe. Dziś na polu bitwy zostały dwa zespoły. Wszystko rozstrzygnie się tutaj. Zapraszamy na stadion LA Galaxy. Dzień dobry, witają Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. No Jacku, to mamy najważniejsze spotkanie w tym roku. To dzisiaj dowiemy się, kto zostanie mistrzem. Całe te rozgrywki tak naprawdę prowadziły nas właśnie do tej chwili. Jak Państwo widzicie, stadion aż buzuje od emocji. Niezależnie od wyniku, nikt tej nocy raczej nie zaśnie. To, co już można powiedzieć, to to, że czeka nas prawdziwa uczta. Same delikatesy.
System playoffów na zakończenie ligi to coś, co tygryski lubią najbardziej, prawda, Tomku? Ten format rozgrywek niesie ze sobą dodatkowe emocje, bo jeden nieudany mecz, a nawet pojedynczy błąd może przekreślić wszystkie wysiłki drużyny i oznaczać dla niej koniec rozgrywek.
A na ekranie jedenastka pierwszej z ekip. A ustawienie to zapewne 1-4-5-1.
Tak sądzę. Jeden wysunięty napastnik mający wsparcie aż pięciu pomocników, którzy przejmą środek pola, ale w zależności od potrzeb mogą wesprzeć atak, jak i obronę. Jeśli sytuacja pozwoli, to z tego ustawienia szybko można stworzyć ofensywną formację nawet z trzema napastnikami.
Przed nami skład drugiego z zespołów. No i wszystko wskazuje na to, Jacku, że i oni zagrają ofensywnym ustawieniem 1-4-5-1.
Ciekawe. Wygląda na to, że jedni i drudzy będą próbowali wykorzystać te same luki w formacjach. W środku pola będzie gęsto jak w butelce z syropem. Prawdopodobnie więc zobaczymy dużo dalekich przerzutów i prób dostarczenia napastnikowi piłki górą. Zobaczymy, na ile zespoły podejdą elastycznie do swoich wyjściowych ustawień.
Piłka w grze. Wciąż prą naprzód. Z tej mąki może być chleb. Dobra okazja na bramkę. Tak, gol! Mamy otwarcie wyniku w tym finale.
No, teraz nam się tutaj dopiero zrobi mecz. Myślę, że możemy spodziewać się kolejnych bramek.
W powtórce widzimy raz jeszcze to znakomite podanie, które otworzyło drogę do bramki. Gdy piłka trafiła do strefy zagrożenia, mogliśmy być pewni, że padnie bramka. Świetny finisz.
No to mamy 1-0. Navarro. Xherdan Shaqiri. Układało się to nieźle, ale tym razem obrońcy byli czujni. Jest już na połowie drużyny przeciwnej. Ma kilka opcji w zanadrzu. Dobra interwencja, strzał gorszy. Pole karne, głęboko teraz. Centra z rogu niezła, ale wyjaśniają sytuację. Niezła myśl. Do środka boiska. Bramka! Powiększają prowadzenie i mogą teraz uspokoić grę. Ciekawe, czy i jak odpowie przeciwnik. No w końcu to jest finał.
Możemy jeszcze raz obejrzeć tę akcję, co znaczy naprawdę dobre dośrodkowanie. No i wyjątkowo komfortowa sytuacja w polu karnym. Nikt tam nie pilnował, nie interweniował. Wystarczyło nadstawić głowę i pyknąć piłkę do bramki.
2-0. Gramy dalej.
Miami. Number 8, Pozuelo.
Ależ teraz podanie w uliczkę. Doszedł do podania. Będzie teraz groźnie. I jest! Tym samym prowadzą różnicą 3 goli. Po prostu muszą to wygrać.
Raz jeszcze widzimy na powtórce, jak na drodze do bramki radzi sobie z obroną. Gdy podanie znalazło drogę do celu, wiadomo było, że okazja zakończy się bramką. Dobre wykończenie.
A więc mamy 3-0. Navarro.
Nie utrzymali teraz piłki. Jean. Taylor. Allen. Kopnął teraz piłkę w szesnastkę. Tak, bramka! Ależ teraz się złożył! Fantastyczne uderzenie! Proszę Państwa, musimy to zobaczyć raz jeszcze w powtórce.
Widzimy w powtórce, że świetna była to wrzutka, a tam już wystarczyło dobrze trafić piłkę. Odbiła się jeszcze zanim uderzył, więc golkiper mógł być trochę zaskoczony.
W tym momencie trzeba powiedzieć, że widzimy koncert jednego zespołu, przynajmniej w pierwszej połowie. No zresztą wynik mówi sam za siebie. Arbiter nie wahał się ani chwili, odgwizdał przewinienie. Niepewnie teraz to zagrywa, chyba chciał to wybić daleko. Navarro. Zrobił wszystko jak trzeba. Przymierzył, uderzył precyzyjnie, a mimo to nie ma gola.
Bramkarz musi chyba praktykować jakieś voodoo.
Allen. I tym zdecydowanym wejściem odbiera mu teraz piłkę. Mamy informację, że ten mecz potrwa jeszcze 2 minuty. Dośrodkowanie w pole karne. Złe wybicie, może się to zaraz zemścić. Przerwa w grze. Sędzia dopatrzył się przewinienia. Będzie wolny.
Sędzia kończy pierwszą odsłonę gry i zespoły kierują się do szatni. No i zaczynamy, proszę Państwa, drugą połowę tego meczu. Rzuca teraz w szesnastkę. Jest! Znowu gol! Bramka za bramką. Drużyna przeciwna na deskach. A im się nie nudzi. Strzelają, strzelają kolejne gole.
Widzimy teraz, że nie byłoby tej bramki bez świetnej centry. Piłka szła na dobrej wysokości, wystarczyło dołożyć głowę, nie musiał nawet podskakiwać, tylko skierował piłkę do siatki.
Powiększają przewagę. 5-0. Alejandro Pozuelo. Teraz strzał! No tak, bramkarz w tej sytuacji nie musiał się wysilać.
Tak, był bardzo dobrze ustawiony i widział, że ten strzał nie zmierza w światło bramki. No, same liczby mogą imponować, mówiąc wprost, całkowicie zdominowali dziś rywali. Konstruują akcję za akcją, a do tego są skuteczni. Skończy nam się tu chyba pogromem.
No, teraz ładnie z piłką na połowie rywala. Okazja! Wspaniała interwencja bramkarza, ależ Robinsonada. Głęboko w pole karne zagrywa.
I teraz dobra okazja do kontry. Strata, a dobrze się ta kontra zapowiadała. Okazja może być groźnie. Za szybko wychodzi na pozycję. Spalony. Nie rwą się do ataku, jak Państwo widzą. Świadomi wyniku wymieniają sobie podania. Do końca meczu pozostało jeszcze 20 minut. Torres. Ale może teraz będzie szansa. I jest! Trafia teraz!
Czy to nie coś, co kibice lubią najbardziej? Piękna akcja indywidualna, świetna technika i wykończenie na najwyższym poziomie. Gol warty wielu powtórek.
Na tablicy wyników 5-1. Teraz, czy dobrze to wykończy? Nie myli się teraz. Pakuje piłkę do pustej bramki.
Warto chyba zauważyć, że obrona mogła w tej akcji zachować się lepiej. Zabrakło jednak asekuracji i w efekcie mamy gol.
Bardzo jednostronne to spotkanie. Nie spodziewałem się tego. Można się co najwyżej zastanawiać, ile im jeszcze goli strzelą. Nie tym razem. Strata. Pozuelo. Holuje piłkę. Widać, że czuje się z nią pewnie. No, ten faul może się skończyć żółtą kartką, bo przerwał tutaj groźny atak. Sędzia chce utemperować grę, więc sięga po żółtą kartkę.
Bezdyskusyjnie ma rację.
Dogrywa z wolnego w pole karne rywali. Bez trudu łapie teraz piłkę bramkarz. Pozostało już tylko 120 sekund. Bez problemu wywiódł przeciwnika w pole. Gol! O la la! Ryzykował tym wolejem, ale opłaciło się! Palce lizać!
Spójrzmy na powtórkę gola. Okiwana obrona nie miała tam nic do gadania. Strzelec zachował zimną krew i z najbliższej odległości pokonał bramkarza.
Niesamowite lanie spuszczają tutaj bezradnym rywalom. Ciekawe, czy to już jest koniec strzelania w tym meczu. Tak jest! To już koniec! Ależ teraz wybuch radości! Co tutaj się dzieje? Co tu będzie się działo? Niesamowite ukoronowanie tylu miesięcy wysiłku.
Skaczą, radują się, ściskają. Co roku marzą o tym wszystkie ekipy w kraju. Co roku całe rozgrywki znajdują kulminację w wielkim finale i co roku mamy podobny wybuch radości. To się nigdy nie znudzi.
Bo i jak ma się nudzić, kiedy możesz się w taki sposób zapisać w historii krajowej piłki? Cały mecz za nimi, a oni skaczą tak, jakby dopiero wyszli na murawę. Podium już ustawione. Ustawieni też piłkarze w kolejce do wejścia. Widzicie Państwo, przestępują z nogi na nogę, pozdrawiają kibiców. Nie mogą się doczekać chwili, o której marzą wszyscy uczestnicy każdych rozgrywek.
Już stają w półkolu wokół pucharu. Już kapitan szykuje się do wzniesienia trofeum w tym triumfalnym geście, który wszyscy kibice tak dobrze znają. Jeszcze chwila i tak, tak, eksplozja radości na stadionie.
Konfetti, błyskają flesze, kamerzyści starają się znaleźć jak najlepsze ujęcie. A oni skaczą, cieszą się, śpiewają. I to samo dzieje się na trybunach. Spójrzmy!
Mają puchar, nikt im go nie odbierze. Przyszła pora, by podzielić się radością z fanami, którzy wiernie kibicowali im przez całą drogę do ostatecznego zwycięstwa.
To jest chwila wspaniałej integracji. To jest feta pod tytułem Puchar jest nasz. Każdy miał w tym udział i każdy teraz ma prawo się z niego cieszyć. To ważne, by boiskowe gwiazdy pamiętały o swoich kibicach. A taki puchar mówi, że było warto. Było warto zdzierać gardło, zarywać noce, jeździć na wyjazdy. Oto nagroda.